Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Swat 4 mapy dodatkowe. Moi drodzy, w kolejnym odcinku, już troszeczkę dłuższym odcinku niż miałem okazję wam prezentować w poprzednich gameplayach, misję będziemy rozgrywać w pewnym podziemnym budynku. Myślę, że można tak powiedzieć, że to jest podziemny budynek. Natomiast budynek ten jest dość specyficzny, ponieważ tak naprawdę nie wiem dokładnie, jak można by ocenić fabułę tej misji. Najprawdopodobniej są to jakieś slumsy, podziemne slumsy, w których przebywają jakieś osoby bezdomne, przebywają biedne. Co tutaj podejrzani szukają, czego tutaj szukają, dlaczego w ogóle tutaj dotarli i przejęli ten teren? Powiem wam szczerze, nie mam zielonego pojęcia, ponieważ to nijak nie odnosi się do motywów, które mogliby mieć w tym wypadku podejrzani. Cele tej misji mam bardzo proste, ponieważ mamy odbić wszystkich cywilów, mamy przywrócić porządek, czyli dwa główne podstawowe cele misji. Misję, moi drodzy, wykonam całkowicie na skany, z tego względu, że tutaj już mamy troszeczkę więcej podejrzanych, a też ostatnio wykonywałem sobie misję na granaty, więc myślę, że teraz takim dobrym zamiennikiem będzie wykonanie tej misji typowo działając sobie w trybie skany, czyli bez użycia żadnego granatu, bez użycia C2. Także przygotowuję się do akcji. Pobieramy sobie standardowo PM 9 mm. Tylko zastanawiam się, powiem wam szczerze, nad pociskami, bo nie jestem teraz pewny, jacy są tutaj podejrzani. Nie wiem, czy w kamizelkach, czy bez. Wydaje mi się, że bez kamizelek. W związku z tym wezmę, że w kamizelkach. W związku z tym wezmę sobie pociski JHP, chociaż nie jestem tego całkowicie pewny. Poboczny paralizator, taktyczny 5 klinów, wyważenie strzelba, ochrona hełm, kamizelka lekka i standardowo, moi drodzy, przygotowany. Myślę, że możemy sobie misję rozpocząć. Nie znajdujemy się w ogóle, nawet na samym starcie, gdzieś poza regionem mapy. Są tutaj tylko i wyłącznie cztery ściany. Raz na jakiś czas znajdujemy jakieś teksturki porozrzucanych mebli, więc to faktycznie przywodzi nam od razu na myśl jakieś slumsy dla ubogich. Znajdujemy się w miejscu, z którego tak naprawdę trudno powiedzieć, gdzieśmy się tutaj pojawili, bo wyjścia stąd nie ma. Tutaj jest przejście, gdzie są już podejrzani i tu, moi drodzy, najprawdopodobniej z tego co pamiętam jest również przejście, gdzie podejrzani się znajdują. Więc skąd my się tu wzięli, jak my się tu znaleźli, nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie gra zrespiła nas w tym miejscu. Tutaj został ustawiony nasz resp, tak, że my się tu jakoś pojawili. A ani my się nie mogli pojawić również klimatyzacją, ponieważ klimatyzacja jest tutaj zbyt mała, żebyśmy mogli nią wejść. Więc pomijając sobie już nasz system dotarcia tutaj, od razu zajmujemy się realizacją celów. Ze względu na to, że tutaj mam drzwi, które można otworzyć, można sklinować, ja sobie sklinuję, żeby nam tutaj nikt pleców nie robił. I moi drodzy, od razu zaczynam od sprawdzenia sobie rogu, tak? Bo to tak naprawdę jest największym dla mnie ryzykiem. Szczególnie, że przez róg oczywiście podejrzani przechodzić mogą i ja nie jestem w stanie zabezpieczyć tego żadnymi żadnymi klinami.
Hey, I didn't do nothing.
Moi drodzy, pierwszy podejrzany. I chyba tutaj popełniłem błąd, słuchajcie. Tu popełniłem błąd, ponieważ widzę, że podejrzani są bez kamizelek. Jeśli wszyscy są bez kamizelek, to powinienem wziąć pociski niedostosowane, żeby mniejsze obrażenia im zadawać. A ktoś tam chyba krzyknął o cholera. Tak, dokładnie, zgadza się.
Police, put your hands up!
Podejrzany mnie już zauważył. Podejrzany uciekł do kolejnego pomieszczenia. Tutaj na razie nie widzę innego kontaktu. Gram w grze Swat 4, także nie muszę się martwić o to, że podejrzani podnoszą broń. Więc na spokojnie mogę zająć się drzwiami, a dopiero potem wrócić do podejrzanego.
Entry team to TOC.
Bo tak jak już zapewne wiecie, jeśli by to była gra Swat 4 Syndicate, to już tak dobrze bym nie miał.
Suspect is secured and ready for transport. Roger that. Standing by for further reports.
A drzwi są całkowicie tutaj zamknięte, to są tylko teksturki, tutaj nie można przejść. Być może akurat tymi drzwiami weszliśmy, tak? Tymi drzwiami weszliśmy, przeszliśmy na prawo, bo tu nikogo nie było na przykład, nikt nas nie widział, bo ten podejrzany patrol robił. I schowaliśmy się, żeby się przegrupować, tak, i powoli działać. Trudno powiedzieć, jaka była sytuacja, aczkolwiek, moi drodzy, wyszło jak wyszło. Słyszę kroki. Czy tu podejrzany będzie do mnie wchodził? Tak, wchodzi. Podejrzany wchodzi.
Drop your weapon! Get those hands up!
Podejrzany wchodzi, moi drodzy.
Don't shoot me!
Tutaj zwróćcie uwagę, że oni robią dość ciekawe patrole, ponieważ patrole robią takie, w których również otwierają drzwi i przechodzą do kolejnych pomieszczeń. To się dość rzadko zdarza.
TOC, this is entry team.
Zwykle jak suspekt robi patrol, to robi patrol gdzieś w jednym pomieszczeniu, aczkolwiek też się może zdarzyć, że będzie robił ten patrol gdzie indziej, tak?
Suspect secure and ready for evac. Roger that. Waiting for your all clear.
To wszystko zależy tak naprawdę od losowości akcji. Moi drodzy, kolejny skan. Sprawdzamy sobie, co tutaj nas ciekawego czeka. Mam podejrzanego kolejnego.
Drop your weapon! Get out of here!
Podejrzany znowu się poddał. Oni, powiem wam szczerze, mają dość słabe morale, bo wszyscy mi się tutaj ładnie poddają. I teraz, słuchajcie, mam orzech do zgryzienia.
Police, on your knees! Drop your weapon! Get those hands up!
Kolejny podejrzany, kolejny się poddał. I teraz zobaczcie, drzwi otwarte wszystkie. Lewa, prawa, 12, prawo, wnęka. Też widzę cywila, nie wiem, co się dzieje po prawej stronie. I teraz zastanawiam się, jak to rozgryźć. Najpierw bym musiał sobie chyba sprawdzić prawą, tylko czy ja pójdę tu, czy ja pójdę tutaj, się wychylam. Tu wydaje mi się, że tu już mnie nikt... Aha, no ale tu jest jeszcze, zobaczcie, tu jeszcze drzwi, jeszcze przed drzwiami wnęka. Ani w prawo, ani w lewo. Tu się schowę może na razie. Tu się na razie schowę za tą siatką. Jeśli to można w ogóle siatką nazwać. Pozamykamy sobie tutaj drzwi, słuchajcie. A z tyłu mi nikt już nie może wyjść, wszystko było poklinowane. Także najpierw sobie jeszcze, jak już tu wyczyściłem, sprawdzę do końca to przejście. Tam mamy jeszcze schody na górę.
Ojej, widziałem suspekta. Widziałem, moi drodzy, suspekta, ale on mnie chyba nie zauważył. I bardzo dobrze, to drzwi sobie zamkniemy. Na spokojnie sprawdzimy teraz wejście tutaj. Tu mamy drzwi, tak, tu mamy drzwi od naszego respa, zobaczcie. Drzwi od naszego respa, które sklinowałem. Tam chyba ktoś jest? Nie. Wydawało mi się, że tam ktoś jest.
Entry team to TOC.
Cywilem się na razie nie zajmuję, ponieważ mam inne ważniejsze rzeczy na głowie.
We've got a wounded civilian.
Notifying EMTs.
Jakieś wejście schodami. Aha. No moi drodzy, ciekawie, ciekawie, ciekawie to wygląda. Wejście schodami na górę i podgląd tego, co się znajduje tam od strony respa, tak? Myślę, że tam będzie jakieś pomieszczenie, ale to jakieś pomieszczenie nie ma. Dobrze, w takim razie zajmujemy się cywilem.
TOC, this is entry team.
Swear, I thought I was dead.
Civilian secured and ready to evacuate.
Zabezpieczymy cywila. Ja tu mam, słuchajcie, dość sporą spadek klatek, z tego co widzę.
Copy. Keep it up.
Więc mapa nie jest zbyt dobrze zoptymalizowana. Mapa nie jest zbyt dobrze zoptymalizowana, ale
Hey, not so tight.
TOC, this is entry team.
komendą flush oczywiście, która
Suspect cuffed and secure for transport.
jest zrzutem pamięci podręcznej, tak?
Copy. Continue mission.
Gry zawsze nam te FPS-y na swobodnie wracają. I teraz mam dylemat. Nie wiem, w którą stronę iść tak naprawdę. Myślę, że moglibyśmy zacząć od tego miejsca. Nie wiem, czy podejrzany gdzieś tam może mi zwiać i robić plecy.
One of the gun...
Nie wiem, czy te pomieszczenia są połączone.
Hands in the air! Get down!
Mam kolejnego suspekta, który mi się poddał.
Hey, hey, no more trouble from me.
Wiecie co, ja się zastanawiam?
Police, on your knees!
No nie, nie wszyscy.
Get down! Hands in the air!
Zobaczcie. Już myślałem, że wszyscy tu się będą poddawać, ale już widzę, że nie wszyscy, ponieważ jeden z podejrzanych postanowił uciec.
Get down! You won't stop us.
Ja na sam początek tutaj od razu... Biegnie tu? Chyba nie. Ja od razu jednak sklinuję te drzwi, z tego względu, że widzę, że tam już mam wnękę po lewej stronie i nie chcę, żeby mi jakikolwiek suspekt zrobił tyłek, tak? Gdzieś tam mi od tyłu próbował zajść, także my sobie te pomieszczenia sklinujemy. Jeszcze mam dwa kliny, także na spokojnie mi na razie starczy. No i wchodzimy dalej. Wchodzimy dalej, kontynuujemy sprawdzanie pomieszczeń. Za drzwiami jest czysto, doklejemy się do lewej, żeby się nie wychylać. Prawa wygląda na czystą. Tutaj też nikogo w tym pomieszczeniu nie widzę, ale pomieszczenie jest dość duże. Pomieszczenie jest dość duże.
Drop your weapons!
Mamy kolejnego podejrzanego. Kolejny podejrzany znowu się poddał.
Down, I'm down!
Także słuchajcie, część podejrzanych, większość podejrzanych się poddaje z tego co widzę, ale są też modele, którzy się poddać nie chcą. Są też modele, którzy się poddać nie chcą. Myślę, że najpierw chyba będę musiał sprawdzić tą wnękę. Bo tu już mnie raczej nikt nie zauważy.
Police, put your hands up!
Mamy podejrzanego. Podejrzany nie chce się poddać. Niestety, moi drodzy. Niestety, pociski też niedostosowane
Put your hands up!
Entry team to TOC.
mają to do siebie, że zadają większe obrażenia.
We have a suspect down.
I w tym wypadku również
Copy. Stay sharp.
Entry team to TOC.
obrażenia spowodowały, że podejrzany jest martwy.
Civilian hit. In need. TOC, this is entry team. I have an injured civilian ready to evacuate.
Podejrzany jest martwy. Oczywiście działanie było regulaminowe jak najbardziej, ponieważ podejrzanego Podejrzanego zdjąłem wtedy, kiedy celował. Tu widzę, że w ogóle się wejść nie da na górę, bo schody są zniszczone. Podejrzany celował, natomiast to, że serwer nazwał mnie osłem rundy, tak? Tu mamy po co mnie zrobiłeś ośle, oznacza to, że jest to pierwszy trup na mapie. A pierwszy trup na mapie, moi drodzy, jest oczywistym, że w tym momencie wynik jest dość sporo obniżony. Bo jeśli mamy samych obezwładnionych,
This ain't my fault.
Entry team to TOC.
to mamy tylko punkty obniżone za obezwładnienie.
Suspect in custody, ready for pickup.
Natomiast jeśli mamy podejrzanych już zabitych, tak, jeden pierwszy podejrzany zabity jest z buta od razu 5 punktów, plus obniżone punkty za
Copy. Continue mission.
Entry
You're gonna get me out of here?
zabicie podejrzanego.
team to TOC. Civilian is okay, ready for evac.
Także ten trup na pewno będzie
Roger that. Trailers
You
miał swoje
standing by.
TOC,
don't scare me.
odzwierciedlenie w punktacji.
this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Ale ważne jest to, że oczywiście nie było punktów nieregulaminowych.
Roger that. Standing by for further reports.
Moi drodzy, myślę, że na początek sobie jeszcze tak przeniesiemy tego podejrzanego tutaj troszkę do tyłu, żeby gdzieś go ktoś nie zabił. Ja sobie jeszcze sfluszuję, bo już widzę, że mam 30 FPS-ów. No i otwieram sobie kolejne drzwi. Drzwi te, słuchajcie, są niedopasowane. Zwróćcie uwagę. Kompletnie są niedopasowane do futryny, no ale przynajmniej dają się otworzyć, tak? Nie ma na co, moi drodzy, narzekać. Podejrzany, który nam się poddał, tu prawa już jest raczej czysta. No i teraz musimy uważać na stronę lewą. Dwie wnęki. Prawa schody w górę, lewa wnęka. Najpierw sobie sprawdzimy schody w górę.
Drop your weapon! Get those hands up!
Podejrzany, który się poddaje.
Son of a bitch!
Podejrzany, który się poddaje i zwróćcie uwagę, mamy dość nietypowo, ponieważ mamy drzwi otwierane, drzwi podwójne, które się otwierają tylko z jednej strony. To się zdarza. To się zdarza tylko na mapach dodatkowych, tak? Ponieważ na mapie podstawowej takiej sytuacji nie mamy, żeby drzwi się otwierały od jednej strony w przypadku drzwi podwójnych, natomiast na mapach dodatkowych często taką niespodziankę
Where's my
Entry team to TOC.
możemy mieć.
goddamn lawyer?
Suspect is secured and ready for transport.
Słuchajcie, co mogę powiedzieć ogólnie o mapie?
Roger. Waiting for your all clear.
Mapa, tak jak wam powiedziałem, no ma tam pewnie odzwierciedlać tam jakieś slumsy, natomiast o dopracowaniu też można, dopracowaniu tej mapie można wiele zarzucić. Widzimy również, że oprócz niedopasowanych drzwi mamy również niedopasowane ściany, które też wpływają na jakość wyglądu tej rozgrywki. Widzimy również, że są niedopracowane przejścia, bo zwróćcie uwagę, tu mnie już blokuje przejście w górę, chociaż nie powinienem tu nic blokować. Blokuje, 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 blokuje i teraz puszcza dopiero. Także też czasami są jakieś niedopracowane miejsca, dopiero tu, o, tu dopiero mogę przejść. Niedopracowane miejsca, które troszeczkę uprzykrzają rozgrywkę, tak? Bo to tak powinno nie działać, no ale cóż, na to nic nie poradzimy.
Także co? Tu już mamy wszystkie pomieszczenia chyba wyczyszczone. Wydaje mi się, że wszystkie, bo jeszcze zobaczę sobie tutaj od tyłu. Tu wchodziliśmy do tego pomieszczenia. Tak, zobaczcie. Te pomieszczenia dwa sklinowałem. Jedno było od tej strony i drugie pomieszczenie było od lewej strony. Także cały ten region, który do tej pory byłem, w którym do tej pory byłem, mam wyczyszczony w całości. Także już się nie będę musiał nigdzie wracać. Bronie... No niestety, broń nie mam wszystkich. Albo gdzieś mi bronie pod teksturkami zniknęły, albo gdzieś one jeszcze będą na mapie.
Block the door! Cops!
Ten podejrzany, który się podał, mi blokuje drzwi, także odbijamy go i sprawdzamy, co się dzieje.
Ah, gee, damn!
Get down!
Podejrzany wyciągnął broń, ale słuchajcie, widać było, że mój krzyk się wzdrygnął.
Hey, hey! No more trouble from me!
Widać było, że mój krzyk się wzdrygnął, a to, że on się wzdrygnął, moi drodzy, oznacza oczywiście to, że podejrzany się podda. Nawet jeśli wyciągnie broń, nawet jeśli by wymierzył, to się podda.
Drop the gun! Do it now!
Kolejny podejrzany, który nam się ładnie poddaje. Tam jeszcze, słuchajcie, krzyczy cywil, a to oznacza, że tam jeszcze będą jacyś podejrzani najprawdopodobniej. Chyba że on jeszcze krzyknął, bo widział tego podejrzanego,
Entry team to TOC.
którego ja przed chwilą zauważyłem.
Civilian hit, in need of medical attention. Be ready.
Sprawdzimy sobie najpierw prawą do końca.
Roger that.
Zobaczymy,
EMTs standing by.
Hands in the air!
Get away from me!
Get down!
co się dzieje po prawej.
Police, on your knees!
Trying to kill me! Don't shoot.
Po prawej mamy dwóch cywilów i tam jest ta wnęka.
Why are you yelling at me?
I tam jest ta wnęka. To słuchajcie. Tu prawa już jest czysta. Więc teraz tak, najpierw zabezpieczymy tego cywila. Tego drugiego nie będziemy zabezpieczać, żeby się tam nie wychylić.
I don't understand.
TOC, this is entry team.
What did I do?
Wrócimy się na razie z powrotem
Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Copy. We'll be ready for it.
do tyłu i wykonamy wejście od lewej strony. Z tego względu, że jeśli bym wykonał od prawej, to ktoś mi może lewą uciec, a jeśli wykonam od lewej, to
Goddamn SOBs.
Entry team to TOC.
nawet jakbym próbował prawą uciec, to jeszcze zdążę go złapać, tak?
Suspect in custody, ready for pickup.
Także myślę, że od lewej będzie to bardziej praktyczne.
Copy. Continue mission.
Po drodze jeszcze zabezpieczymy sobie tych panów.
You don't scare me.
TOC, this is entry team. Suspect secure and ready for evac.
Panowie zabezpieczeni. No i co? Możemy sobie sprawdzać.
Roger that.
On the ground, now!
Standing by for further reports.
Mamy kolejnego podejrzanego. No, skubany! Skubany, moi drodzy. Zobaczcie. Cwaniak był...
Drop your weapons!
Jeszcze jeden.
Over there. I ain't dying for this shit.
Police, drop your weapons!
I thought I was gonna die.
Cwaniaczkiem był ten podejrzany.
Jesus, don't shoot.
Moi drodzy, cwaniaczkiem był, ponieważ on dość agresywnie się ruszał, kiedy nas zauważył. Kiedy tylko widział, że idziemy, tak, to od razu wyciągał broń i tak gwałtownie przesunął się w lewą stronę, żeby może nas zaskoczyć, żebyśmy czasem w niego nie wycelowali i go nie ściągli, tak? Więc cwaniaczek
TOC, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
dość ciekawie próbował nas zaskoczyć, ale oczywiście myśmy sobie i
Roger. Waiting for your all clear.
TOC, this is entry team.
z takim sposobem
But I didn't do anything.
Civilian, TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
cwaniakowatym poradzili. Zabezpieczamy resztę broni, zabezpieczamy resztę cywilów podejrzanych, troszkę tutaj tych cywilów mamy.
Entry team to TOC.
Wait, is there some mistake here? You
Civilian is
Sprawdzamy sobie jeszcze tutaj
gotta stop those shooters.
okay, ready for evac.
tyły. Czy z tyłu nikogo nie ma, ale z tyłu już tu nikogo nie ma.
Roger that. Trailer standing by.
TOC. This is TOC.
Raportujemy sobie cywilów w środku.
This is entry team. Injured civilian ready for evac.
Tutaj widzę, rannych cywilów wrzucili do jakiegoś zbiornika. Trudno powiedzieć w ogóle, co to jest za zbiornik, bo nie ma tu żadnego urządzenia ani nic, które dałoby nam
I want my lawyer.
TOC. This is entry team.
jakąkolwiek informację na temat, dlaczego ten zbiornik tu jest zrobiony w tych slumsach.
Suspect secure and ready for evac.
Copy. Continue mission.
No, ale jakiś tam zbiornik jest. Aha, tutaj coś mamy, słuchajcie. Tutaj coś mamy, to wygląda jak pompa? Co to w ogóle jest? To wygląda jak coś, co pompuje wodę albo odpompuje wodę. Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, co to w ogóle jest. A teksturka widać, że nie jest jakoś tam profesjonalnie wykonana tego, no ale to już możemy sobie sami tam to ocenić w naszej sferze domysłów. Dobrze, słuchajcie, ostatni cywil. Także zabezpieczamy tego pana.
What's up? I thought you guys were gonna rescue
Entry team to TOC.
I sprawdzamy,
me.
Civilian ready to evacuate.
co nam zostało. Zostały nam 3 bronie.
Copy. We'll be ready for you.
Zostały nam 3 bronie, także możemy się cofnąć, zobaczyć, czy gdzieś u podejrzanego jakiejś broni nie zostawiliśmy. I jeśli zostawiliśmy, będziemy musieli ją zebrać. Bronie już widziałem, że ich nie ma wcześniej, więc na pewno to było wcześniej. O właśnie. Mamy jedną broń. Jedna broń jest zabezpieczona. I jeszcze zobaczymy u tych wcześniejszych podejrzanych. Jeśli broń nie będzie, to oczywiście będziemy musieli tę misję zakończyć. Nie mamy innego wyjścia. Także moi drodzy, podsumowanie, co mogę powiedzieć o tej misji. Misja nie jest jakoś tam profesjonalnie rozbudowana. Grafiką, no nie można powiedzieć, że grzeszy, tak? Ponieważ no graficznie mogła być lepsza. Z drugiej strony jednak miało to tam odzwierciedlać jakieś tam slumsy chyba dla ubogich. Też widzimy jakieś materace, które pewnie jacyś bezdomni śpią. Natomiast jest ciekawie wykonane są wnęki, tak, które mogą być dla nas jakimś tam zaskoczeniem, kiedy taką misję rozgrywamy. Więc myślę, że misje naprawdę, jeśli komuś podobają się takie misje nie za długie, nie za krótkie, z taką średnią ilością podejrzanych, myślę, że taka misja jak najbardziej się do takiej oceny kwalifikuje. A już tu widzę, że chyba tej broni nie znajdę, także nie ma sensu, żebym jej szukał, bo to już raczej wszystkich podejrzanych przepatrzałem. Tu już nikogo innego nie znajdę. Także misję sobie zakończymy. I jeszcze, moi drodzy, podsumowanie. Na pewno z tego względu, że ten jeden podejrzany był zdjęty, wynik nie będzie za wysoki. Myślę, że koło 80 kilku, 85, 6, no nawet, słuchajcie, 89. Nawet 89 z tego względu, że mamy dwóch zabitych, 12 jest obezwładnionych, co ja mówię 12 obezwładnionych, 10 aresztowanych.
Moi drodzy, 10 aresztowanych, dwóch wyeliminowanych. Niestety pociski miałem dostosowane, bo nie byłem pewny, jacy są podejrzani, więc mam też dwóch wyeliminowanych, także na pewno częścią tego powodu jest to, że pociski nie wziąłem takie, jakie wziąć powinienem. Jeśli chodzi o broni, oczywiście też broni jednej nie znalazłem, więc jeden punkt mi odchodzi. Raporty wszystkie, ranny nie byłem, chociaż tam było już w sumie tak chyba gorąco. Na końcu wydaje mi się, że ten podejrzany strzelił nawet, tylko jakoś strzelił troszkę przez ścianę. No i mamy sumę punktów 89, brak punktów karnych, także najgorzej, słuchajcie, nie ma. Jeśli Wam się odcinek podobał, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku, w kolejnym gameplayach z cyklu gry Swat 4, także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!